Siemanko moi drodzy, zagrajmy sobie partyjkę 5 plus 0 i zobaczmy, co nam giereczka przyniesie. 284 zawodnik. Zagrajmy sobie E4. O, raz ze mną wygrał już. Więc poniekąd jest to pewien rewanż. Zagrajmy koń F3 na E5 i zagrajmy partię włoską. Ok, goniec C5, jak najbardziej w porządku i zagrajmy sobie może D3. D3 jest taką spokojną odpowiedzią, ale strategicznie jak najbardziej fajną. Taki ruszek jak H3, żeby ten goniec nie wszedł i roszadkę. Pewnie konie F6 jak najbardziej i teraz C3 jest ruchem, żeby te centralne pola wziąć pod kontrolę. Posunięcie B4, goniec musi odejść i A4 z planem pchania A5, więc pewnie zrobi sobie rywal miejsce, ale ja mogę zagrać nawet taki ruszek jak... Pytanie, czy mogę dopchnąć i na odejście wtedy zagrać goniec E3, czy od razu? Goniec E3. Może od razu. W sumie tak myślę sobie, że może od razu, żeby tą linię F sobie otwierać. No rywal za bardzo nie będzie chciał pozwolić na wybicie, bo zepsuje sobie strukturę pionową. Ważne, że dla skoczka nie ma pola D4, także wygląda to całkiem, całkiem nieźle. O, jednak rywal odszedł. No to pytanie, czy ja chcę teraz to bić? Może nie chcę. Może taki naturalny ruch jak koń BD2. Nabicie cały czas bije. Ok, i tutaj nabicie. Pytanie, czy ja mam taki ruch? Może mam. Co na taki ruch może rywal? Jak wybije, to chyba to się raczej... Chociaż nie. No nabicie, bicie hetmanem, tu, tu i skoczek, tak? Wjeżdża. Więc może nie do końca. No ja zawsze mogę wejść skoczkiem na C4 po wybiciu, więc mnie to aż tak nie boli. Dobra, może wybijmy. I teraz tak, nabicie mogę też wybić i grać, ok, nie otwieram linii F, ale on też nie ma aż takiego ataku po tej linii F. Ta wieża stoi troszeczkę poza grą, a ja mam taki ruch jak hetman B3 z atakiem na pionka. Rywal tego pioneczka broni, ja nie mam niestety takiego ruchu, ale mam taki ruch, który jest dosyć upierdliwy dla rywala, tak mi się wydaje. Więc zagrajmy. Mam też pchnięcie i teraz będę mógł pchnąć na bicie, bicie. Może to być dosyć uciążliwe. Hop, na to mogę bić. I tutaj sobie zajmuję elegancko linię A. Więc tak spróbujmy. On ma, nie, znaczy nie może pchnąć, więc bicie hetmanem? Nie, chyba bicie pionem. Bicie pionem, nabicie wieży oczywiście odbijam wieżę.
I dzięki temu będę miał kontrolę nad linią A. Tak właśnie się dzieje. I rywal odszedł i zobaczmy, że teraz mam taki ruch jak nawet wieża A7. Dosyć ciekawy, z atakiem na pionka. I na to, no mogę nawet wybić w ten sposób, bo przeciwnik nie może odbić, tak? Więc chyba zgarnę, jeżeli przeciwnik daje, no to wezmę. Koń F5 się szykuje. Pytanie, czy nie mam takiego ruchu jak... No nie, nie mam G3, bo spada tutaj, tak? Więc może taki ruch. Może taki ruch. I wtedy co na odejście? No bije kolejnego piona, tak? Więc w sumie ciekawe tu, a na podejście hetmanem może nawet pchnięcie piona być ciekawe. No, moi drodzy, zobaczmy. Ten hetman na E7 stoi źle. On stoi źle, on podchodzi pod wiele motywów, wiele temp. I tak, tutaj nie może odchodzić. Może odejść tu. A, tylko że na pchnięcie, bicie, pchnięcie, on może odejść tu. I na to, tu, to się chyba zgadza. Chyba się to zgadza. Że pchnę, bić nie może, ale może by wybić skoczka. I wtedy ja popycham i on może to skasować. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy. Na to po prostu pcham piona. Zobaczymy. Zobaczymy. Jest też taki ruch. On musi odejść. Nie, no dobra, próbujemy w to. Próbujemy w to iść. On teraz prawdopodobnie wykasuje skoczkiem, na co ja mogę wykasować to wieżą. O nie, na taki ruch, no to myślałem, że mam po prostu wieża, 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 wjeżdża. Tego nie można, bo jest bicie hetmana. A jak hetman zbije, no to mam wybicie hetmanem i na końcu wisi wieża. O, a rywal to olał, tak? Hop, hop. I na to przecież wisi wieża, tak? No to, że tak powiem, albo jest to odważne, albo jest to głupie po prostu. Na pchnięcie spada mi pion centralny, tak? No to ja po prostu się cofnę skoczkiem, obronię. Punkt newralgiczny. Okej. No i będę chciał kasować powoli te piony, tak? Tu taki ruch zagram. Na szacha. Tak sobie zagram. Tu spadł mi pion oczywiście, ale to rywalowi też spadnie. I teraz dobra realizacja tylko musi być. Tylko tyle i aż tyle. Dobra, taki ruch z atakiem na piona i może pchnięcie nawet. F3. F3 bym zagrał, żeby te piony nie wisiały.
Jest dosyć mało czasu, więc to jest minus na pewno mojej pozycji. Okej. Odejdę. I na podejście królem atak na skoczka. Na taki ruch to już nawet tak, odejdę sobie, żeby tu nic nie wisiało. Pchnięcie. Atak na skoczka. No i dobrze. I teraz taki ruch. Hop. On będzie grał na czas. Taki ruch, to taki ruch. Atak. Na to tak. A jak nie, to bije. Bije. I na bicie skoczkiem mogę tak zagrać. Tu ma niestety pchnięcie. Aha, szach. Dobra. Tu zagrajmy. I tu atak na skoczka i groźba mata. Dobra, bije. Szach, odejście. I grozi mat w 1. A nie, nie, bo on sobie odejdzie. Hop, hop, wykasujemy piony. Dobra. Dobra, hop. I matujemy. Hop, hop, hop. Dobra, chyba się uda. Mamy to. Dobra, bardzo ładna partyjka. <laughs> Nie, jestem zadowolony, chociaż kurczę, no zobaczcie to. Mimo że miałem przewagę przez większość partii, no to rywal szukał, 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 szukał. No i na tym czasie, powiedzmy tych 5 minut, jest w stanie tak mi utrudniać grę, że realnie można się gdzieś tam pomylić, tak? Uważać na jakieś widły. Dużo motywów taktycznych gdzieś tam szukał rywal, tak? No dobra, zobaczmy sobie przeglądzik.
Co w tej partii wyszło? Przeglądzik mówi, że 92,7% dokładności, rywal 88%, więc też nieźle. I teraz tak, będzie jeden poważny błąd ze strony rywala. U mnie 2, no i siła gry u mnie 2600, u niego 2450, więc generalnie całkiem, całkiem myślę przyzwoita partyjka. No i co? Na początku było wyrównanie, później zdobyłem przewagę i już tej przewagi nie wypuszczałem. Chociaż troszeczkę widzimy, że mnie przeciwnik jeszcze testował i znaczy momentami to delikatnie spadało. E4 z mojej strony, E5, koń F3, koń C6, partia włoska, no i oczywiście ostatnio chyba Carlsen wybierał D3 w partii z Nakamurą. Tak coś mi się wydaje na Title Tuesday. I co? I taki ruszek H3 oczywiście, żeby goniec nie wszedł. Rywal to samo robi. Roszadka. A czemu roszadka nie jest dobra? Co można tu grać? G5, tak? Okej, i że nie robi roszady, tylko rusza na mnie. Może tak, to co jest lepsze? Pewnie C3. C3 z planem B4 i dopiero wtedy. To może mieć sens. Żeby jeszcze troszeczkę się wstrzymać z roszadą, ale okej, nie jest to jakiś duży błąd. I teraz C3 właśnie z tymi planami. Hop, B4, A4 i goniec E3. Oczywiście na bicie ja sobie otwieram linię E, F w sensie, więc jest to dla mnie jak najbardziej spoko. I teraz tak, tu postanowiłem, że jeszcze skoczek wyjdzie do akcji, bo na bicie po prostu cały czas są te motywy z otwarciem wieży, więc to mi się raczej podoba. I tutaj myślałem nad hetman B3 w ogóle. Tylko problem jest, że na bicie nie mogę za bardzo zbić hetmanem, bo chyba jest taki ruch jak właśnie D5 i że na bicie jest bicie hetmanem. I to mi się nie podobało. To mi się nie podobało. Nie wiem, co tu można zrobić lepszego. No bicie, tak? I na hetman bije skoczek E4 niby. Aha, i że na... Okej, i że na... Tutaj, hop, hop. Na taki ruch bicie hetman to jest skoczek E4 i wiadomo, skoczek bicie może, bo wisi hetman, a jak hetman wybije, to jest wtrącenie, tak? I zepsuta struktura. Ale czy to jest aż tak tyle lepsze? Nie wiem. Więc finalnie się na to nie zdecydowałem, postanowiłem tutaj ciachnąć, żeby była słabość na E6. I teraz wybiłem kolejnego gońca i hetman, wiadomo, z planem zdobycia piona. Rywal się broni i teraz koń C4, też upierdliwy ruch, bo nigdy nie można pchnąć, bo spada pionek, tak? I to już jest wygrana praktycznie pozycja, dlatego to jest nie takie proste, no a te piony Nie są aż takie łatwe do obraniania czarnymi i do tego, żeby jakoś tam działać. Rywal zszedł z tych motywów, no to ja już pcham B5, bicie, bicie, no i okej, wspaniały ruch, no bo wiszą dwie figury, ale już ten skoczek się musi cofnąć i ja teraz gram wieżą A7 i błąd, bo oczywiście rywal nie chce, żeby wisiał pion, no ale jednocześnie podwala, że jest właśnie ten motyw, który poszedł w partii, czyli bicie, wspaniałe posunięcie, no bo oczywiście hetman wisi, tak? Jeżeli zbijemy, no to po prostu spada hetman. No i jest to raczej <laughs> słaby deal dla czarnych. Dlatego, cóż, teraz poszedł skoczek H5 z planem koń F4, bardzo sensowne. No i teraz z mojej strony błąd. Tu postawiłem, powinienem, o, polski język, trudny język, powinienem grać może nawet D4? Nie. Bo można tu w ogóle zagrać hop, hop i hetman G5. I tu już są jakieś motywy w ogóle matowe. Że król F1 i hetman C1 z szachem. Wow, tu, patrzcie to. Jakie kombosy, nie? No, jakbym zobaczył wieża bije F3, to bym się na pewno zdziwił. No a po tym ruchu nie ma wieża bije F3? Nie ma, bo wisi hetman, no tak, faktycznie. Ale tutaj ładnie rywal zagrał, zaatakował tego skoczka, hop, hop. I teraz myślałem, że on po prostu odda tego skoczka i że pójdzie bicie, nawet bicie hetmanem, hop, hop. No i mam nacisk na tego piona, jakąś lepszą troszeczkę chyba strukturę. Wydawało mi się to ciekawe. No a przeciwnik nie zrobił tego i odszedł na, no bo nie może nigdzie indziej odchodzić, no bo dorabiam hetmana. Tylko on odszedł na B8. No i teraz już wieża A8 i problem jest taki, że niczym nie można praktycznie bić, no bo na bicie hetmanem, które jest teoretycznie lepsze, ja mogę tego hetmana ciachnąć i spada wieża, nie? No i tu już jest plus 3,6 pozycja, no to już troszeczkę o tym mówi. No ale rywal się tutaj broni, nie mogę tak za bardzo pchnąć, bo spada kluczowy pion w pozycji. Chociaż może mogłem, bicie, tylko pchnięcie, tak? Może taki ruch? Z atakiem. No niby wygrane, tak? No ale pionków coraz mniej, a czasu miałem też niedużo. Chciałem coś lepszego znaleźć i obroniłem sobie właśnie pionki. Hop, tutaj atak. No nie mogę, pozbył się tego skoczka, ale nie za bardzo mi jest to dane. Na taki ruch po prostu spada pion, więc nie jest to zbyt dobre. Chociaż może tu, tu, tu. Taki ruch to taki ruch. I co? I na D5 bicie, bicie. Nie ma jak tutaj bronić, więc może to też była jakaś tam opcja. <clears throat> Ale finalnie zaatakowałem piona, poszedł szach, bicie, bicie. No i ja tak na wieżę, tak? Ja sobie zaatakowałem pioneczka, ale on jest cały czas broniony. I F3 ważny ruch, żeby tutaj nic nie wisiało, skoczek cały czas broni pionów.
No i teraz chciałem te skoczki poatakować troszeczkę. Trochę mi się to udało, no ale znowu przeciwnik mnie atakuje. Odejście, znowu atak. No to atak na tego skoczka, on nie może tu odejść, bo wiszą dwa skoczki. Zobaczmy, więc musiał odejść na inne pole, no i odszedł sobie na C3, ale to już mogę wybić, tak? Bicie skoczkiem, no to już się tutaj troszeczkę rozgrywam. Nie wisi mi ten pion. Rywal zagrał w sumie dla mnie na plus, no bo wybicia. I teraz szach. Zobaczmy, no i ten król się robi w pewnej klatce, on wchodzi, tak? Bo jeżeli by nie było tego skoczka, to ja po prostu gram posunięcie G4 i wjeżdżam wieżą. I też to widziałem, bo teraz tak, król musi po G4, król musi iść na F4 i teraz szach na skoczka. I nie ma co z tym zrobić, tak? No bo jeżeli skoczek gdziekolwiek odchodzi, to jest mat w 1. No i koniec partii. A jeżeli pójdzie tak, jak poszło w partii, no to oczywiście kasuję skoczka i no na bicie jest mat. Cały czas zobaczmy. Nawet na bicie tu jest mat. Więc tylko w sumie szach jest jedynym posunięciem, które tak szybko nie przegrywa. Ale ja po prostu odchodzę, król sobie odchodzi, no i na 10 sekundach mimo wszystko on, okej, coś jeszcze próbował. Ja dorobiłem sobie hetmana, hop, szach, szach, szach. I ważne, żeby na takim małym tempie jednak z szachami się poruszać, żeby gdzieś tam ten król nie wlazł w jakiegoś pata, żebyśmy na tych kilku sekundach nie dali jeszcze, nie skończyli partii głupim remisem. No ale na szczęście udało się rywala zamatować, no i tak też partia się zakończyła. Jak się podobało, proszę o łapeczkę w górę, subika, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa.